Najmocniejszy Samsung generacji piątej SSD M2 NVMe Pro. Urządzenie wygląda bardzo podobnie do poprzednich. Mamy tutaj naklejkę odprowadzającą ciepło. Benchmarki, maksymalną temperaturę, jaką uzyskałem, to 61 stopni, a wygląda to wręcz chirurgicznie. Idealny benchmark. Jestem zszokowany, jak dobrze to wygląda. Wręcz zero jakiegokolwiek niepowodzenia. Jest w 100% taki, jaki powinien być. Przesyły danych maksymalnie uzyskałem 3,2. W szczycie oczywiście, a średnio tak jak widzimy. Prędkość otwierania miniaturek, bo to ważne. Myślałem, że będzie dużo szybciej. No ale jest jak jest. W miarę szybko jest, jakby nie było. Przerzucimy sobie kilka plików z iPhone'a 171 od razu. Czy będzie się ładować? Nie. Ładuje się, ładuje, ładuje, ładuje. O już, szybciutko, 171 plików. No, jest to sporo, proszę Państwa. O i gładko chodzą te pliczki. No bo to z iPhone'a to jest mały bitrate, prawda? Ale szybciutko się załadowało. O. Gładziutko chodzi. Fajnie. A co jeśli byśmy przerzucili takie pliki z pełnoklatkowej kamery, czyli ciężkie pliki? Już tak szybko? O kurczę, nawet się nie potrafiło załadować. Nie było loading time, to jest niesamowite. Ale już widzicie, ten timeline laguje, już nie jest taki płynny. No bo tu bitrate jest duży. Ok, jest płynniej, dalej to nie jest super płynnie, ale jest definitywnie płynniej niż na komputerze. I tu jest dobry, ciekawy numer, no. Maciek Mini kosztuje 2,5 tysiąca złotych. Symulator lotu, który jest bardzo wymagający dla CPU, GPU, no i dysku oczywiście. Zobaczcie, nic się nie dogrywa w tle. Super, wszystko jest, od razu. To mi się podoba. Czy wyląduje? O, troszkę twardsze lądowanie, ale chyba się uda. Reverse thrust. No i się udało. Wylądowaliśmy. A gdybyśmy chcieli wystartować?
Czy też się uda? I też się udało. Pięknie. Ale to jest, proszę Państwa, jak to wygląda. Tu się nic nie ładuje w tle. Ten zakres jest gigantyczny. Don't sync. O! I'm sync. Jak długo zajmie załadowanie gry? No szybciutko, zobaczcie. Idzie. Ok, początek był szybki, a teraz się zatrzymało, więc troszkę może będzie to dłużej. O kurczę, no zatrzymało się i powolutku idzie, ale to myślałem, że będzie sporo szybciej. Jestem dość zaskoczony, że to tak wolno się ładuje. Porównaj to sobie z Twoimi czasami. Czy będzie u Ciebie lepiej, szybciej, wspanialej? Bo to się dalej ładuje. Ja tu wideo nie przyspieszam. To się ładuje i to jest prawdziwe. I jest załadowane. No, także powiem Ci, że jestem pod wrażeniem, ale myślałem, że będzie jeszcze szybciej. Owomed, jak szybko się załaduje? Bach, dla mnie kontynuujemy. Ładuje się. No szybko załadowane. Pięknie. I o to mi chodziło, żeby to się ładowało w miarę szybko. Piękna gra oczywiście, postacie tego bajera. No dobrze, ale jakbyśmy chcieli załadować grę na przykład tu, load. Ile to zajmie? Ładuje się, ładuje, ładuje. I już szybciuteńko mamy. Pięknie! Dwa razy mocniejszy, dwa razy droższy. Ale jest coś takiego jak RAID Zero. I gdybyśmy kupili za te pieniądze generację czwartą, mielibyśmy dwa razy więcej pojemności, ale również podobną prędkość. Nie taką samą, gdyż podobną. No, w RAID Zero udało mi się uzyskać 2,6 liniowego przepływu danych, a tutaj jest 3,2, ale to jest w szczycie i to się waha, góra-dół, w RAID Zero również się macha. Dodatkowo RAID Zero jest no niebezpieczny, bo gdy jeden dysk przestanie działać, cały system spada i nie ma. Prawda? Dyski nie, no nie do odzyskania, wiadomo, bo to dzielone jest wszystko na pół. W teorii przynajmniej. W grach niewielka różnica. W edycji wideo, no przy przenoszeniu plików do DaVinci jakby było szybciej, ale czy nie jest to placebo? Być może. Sam timeline bez zmian. Jakiś serwer, gdybyś miał i szybko przenosił dużą ilość plików, zapisywał, odczytywał, multizadaniowość, no to może tak, ale dla przeciętnego użytkownika nie za wielka jest to różnica. A dlaczego? Bo Windows nie daje rady. Jestem wąskim gardłem i po prostu Jest to już limit tego systemu operacyjnego i mam wrażenie, że optymalizacja lub aktualizacja, może Windows 12, podoła nowym, szybszym urządzeniom od Samsunga i nie tylko. Trzeba czekać z niecierpliwością na ten software. Pozdrawiam, polecam, link w opisie.